Witam widzowie w już naszym czwartym odcineczku z tej naszej krótkiej seryjki. Dzisiaj sprzedajemy kilu, bo już się chyba zrobiło, już nie bulgocze. Także zobaczymy, czy to już w ogóle jest to, czy to jeszcze nie jest to. No wygląda chyba na zrobione. Tylko pytanie, czy rzeczywiście jest zrobione. O. No i jest kilu, także jest zrobione, także się udało zrobić. Sam bym już kosztował, ale wolę nie, bo to idzie na sprzedaż. To pana pijaczka. Także tutaj już cyk. Z tego co pamiętam, to ostatniej jakiejś aktualizacji trzeba zrobić tak, że trzeba się z nim również napić. Ale z tego co pamiętam jest sposób, że nie trzeba pić, tylko wystarczy chyba odjechać kawałek. Także spróbuję też wykorzystać tą metodę. Bo jednak nie ukrywając, wolę, żeby pieniążki trafiły do mojej kieszeni z sprzedaży kilu. Tutaj jeszcze jest trochę wiaderku, także jak wyjdzie dostawa do sklepu, to na pewno pojedziemy po zakup więcej butelków i na pewno coś będzie z tego. O. Dobra, żeby była miniatureczka. Cyk. I wiaderko tutaj. Także jak mamy kilu, to idę odpalić BMK i ten. Pogarniamy sobie tutaj tę resztę dupereli. Tutaj trzeba porobić. Weź mi to odstaw, bo to tylko mi tutaj zagradza wyjazd. Cyk, cyk. BMK po wymianie sprzęgła jeździ jak marzenie, tutaj klei, wszystko ładnie sprzęgiełko. Widziałem komentarz pod tamtym filmem. W ogóle ja wychodzę z podziwu. Nie wiem jak to się stało, ale dziękuję bardzo za to, że w czasie praktycznie 24 godzin udało się dobić ponad 500 wyświetleń na tym filmie. Nie wiem jakim cudem, no ale jakoś. Za co chciałbym bardzo podziękować. Widziałem również komentarz, że to najprawdopodobniej nie była wina sprzęgła, ale ja od razu wytłumaczę, że to moim zdaniem była wina sprzęgła, ponieważ przy wyższych partiach obrotów widać było, że po prostu obroty jakby, że sprzęgło nie kleiło, obroty bardziej rosły, a prędkość jakoś nieznacznie wzrastała, ponieważ no tam sprzęgło nie kleiło. A mogło się tak stać, ponieważ jak grałem sobie na kierownicy, bo sobie, no to jest mój prywatny save, ja coś tam próbowałem na kierownicy grywać, to jest taki problem, że jak się gra na kierownicy, przynajmniej u mnie, to jest strasznie opóźnione, na przykład strasznie opóźnienie jakby gaz wykrywa sprzęgło hamulec. I na przykład jak nacisnąłem gaz do oporu, to po minucie, <laughs> po minucie to nie, ale po sekundzie dwóch dopiero załapywało w grze. Także czasami temu musiałem i ogółem starałem się to ustawiać, ale nie dało się tego tak, żeby Tak perfekcyjnie tego ustawić. Także no ja jeździłem tak, że albo robiłem gaz na fulla i strzał ze sprzęgła, co też nie było najprawdopodobniej zbyt dobre dla sprzęgła. Albo po prostu jak taka typowa stara babcia albo stary dziadek, troszeczkę gazu i powolutku sprzęgło puszczałem, co mogło dosyć negatywnie wpłynąć na żywotność tego sprzęgła. Bo teraz tak jak gram sobie na klawiaturce, no to mam włączony autoclutch, ale tutaj są jeszcze przypisania z kierownicy. Także no, ale no fakt faktem jednak trzeba było, no nie wiem, ja jak patrzyłem różne poradniki, jak tam kierownicę ustawić, nie wychodziło mi. Także już się poddałem, jeździłem tak jak było. Nie narzekałem, bo się przy nim fakt faktem przyjemnie jeździło, no ale to sprzęgło dosyć mocno też oberwało. Także no tutaj w sumie to już tutaj co miałem zrobić, zrobiłem. Nie przedłużając, chyba jedziemy, zmieszczę się tak? Nie przedłużając, chyba już jedziemy pomału do pijaka. Tutaj nie będę tej trasy jakoś specjalnie przedłużał. Także no po prostu mi się wydaje, że widzimy się jak jadę na miejsce. Ale proszę bardzo, jak pięknie teraz wskazówki <laughs> równo idą na czwórce. <laughs> Także dobra, już pomału zbliżamy się tutaj do domu pijaka. Ciekawe czy w ogóle jest. Siedzi przed domem. Także gitara. O kurde, jaki samochodzik. A nie, <laughs> no to już był. Siema majster. Przywiozłem towar dla ciebie. Nie będę go gasił od razu, żeby się chwilę turbinka schodziła. Siema, towar przywiozłem. Co?
Aina tätä helvetin klappia kulkee täällä pihassa. Miten sinä niitä aina otat? Miten ne sulle tuo kaljooko?
Ciekawe. <clears throat> Dobra. Siema majster, mamy tutaj kilu dla ciebie. Proszę bardzo, jedną buteleczkę. Spróbuj, czy dobre.
No niin, maistetaan nyt se. Minkälaiset kiljut on poika tehnyt.
No proszę bardzo, spróbuj, spróbuj. Robiłem według przepisu z internetu.
Aivan helvetin hyvä kiljua, hei.
No. Dziękuję bardzo.
Jumalauta.
Jednak opłacało się.
Aivan täydellistä kiljua.
No i jest 170, jest perfekcyjne. Także dobra. Bierzemy następne kolejne chyba co 3 butelki albo co 4. Cyk. Musi zarejestrować. Dobra, poszło. Musi tam w głowie zarejestrować, że kolejną udałem. Cyk, majster, proszę bardzo. No to osiągnięcie dostałem, jeszcze nie miałem wcześniej. 680. Jedno ma w ręku, tu jest 4. To jeszcze jedna gdzieś powinna być. Tylko gdzie ona znowu poleciała?
On jest, nie jest pod siedzeniem. Kurde. Czy jakoś magicznie do bagażnika przyniosła. Co wątpię trochę, chociaż... Nie, nie widzę. To jednak gdzieś buteleczka, kurde. Zrobiła ten. <laughs> Zrobiła ewakuację. No to trudno się mówi, jak znajdę, to sobie wypiję. Chociaż dobra i tyle, ile zarobiłem. Dobra. No dzięki wielkie, pijaczek. Mam nadzieję, że zasmakuje ci. Trochę mało, następnym razem będzie więcej. Dzięki wielkie. Przynajmniej osiągnięcie jeszcze wpadło, także git. No to cóż widzowie. A nie, tutaj było. To masz jeszcze jedno.
Perkele, kun ei tuutakaan mitään tuo.
No, teraz jesteśmy, no teraz jest gitara. Dobra. Także mam widzowie, że taki <laughs> odcinek się spodobał. Dosyć krótki ze sprzedaży tutaj, nie wiem, bimbru, kilu do pijaczka. Tutaj też to można potraktować jako taki poradnik, jak to zrobić. Także widać, wyszło perfekcyjne, bo jest 170 i jeszcze osiągnięcie na Steamie dostałem. Także mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i co? Do zobaczenia w następnym. Miłego dnia, nocy, zależy kiedy to oglądacie. I jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że nie wiem jakim cudem, ale udało się wbić tyle wyświetleń w tak krótkim czasie. Cześć.